Dobro powróci. Powróci do ciebie wszystko to, coś rozdał. Może nawet więcej od Boga otrzymasz. To, co uczyniłeś dobrze i szlachetnie, czym uradowałeś, zmieniłeś na lepsze, przyjdzie też do ciebie w jakiejś innej formie. A dobro nie zginie, na wieczność zostanie. Rozdawaj beztrosko słowo, uśmiech, serce. Nie bój się być hojny, nawet gdy nic nie masz.